Hej, cześć widzowie, z tej strony eRTeGaMeR. Dzisiaj taki troszeczkę nietypowy odcinek, ponieważ będąc w delegacji zajrzałem do McDonalda i o dziwo spotkałem tam jeszcze karty Pokemon. Takie boosterki. Zademonstruję wam. Taki zielony, taki różowy, taki biały, niebieski, czarny i czarny z innym obrazkiem. Z tyłu chyba tak samo wszystkie wyglądają, także za bardzo nie ma co pokazywać. No i co? Z racji tego, że coś takiego spotkałem i zakupiłem, no to postanowiłem sobie zajrzeć do środka. No i zrobię to chyba z wami po prostu, tak? Pozwólcie, że otworzę tą pierwszą paczuszkę. I teraz tak. W paczce mamy taki labirynt do przejścia. Taka jakaś zabawa. Mamy takie karty Pokemon, naklejki o Pikachu oraz startery wodny, ognisty i trawiasty. Tutaj na górze wszystkie mają 25-lecie, tak? Kart Pokemon. Oraz tu jest Ultra Ball. Tutaj mamy też Great Balla i też Ultra Balle, tu zwykłe Pokebole, Quick Balle. No dobra, czyli coś takiego mamy. No i mamy coś najważniejszego, czyli paczuszkę zawierającą 4 karty Pokemon. Zobaczymy, co ciekawego się w tej paczuszce znajduje. I mamy tak. Turtwig, Snivy, Mudkip, o, w wersji holograficznej, nie wiem, czy to dobrze widać. No, nawet dobrze widać. I mamy Sobla. Coś takiego. Tak by wyglądała nasza pierwsza paczuszka. To była ta biała. Dobra. Mamy takie karty. Nie wiem w sumie, ile są warte tak naprawdę te karty. No ale to może sobie posprawdzam później. Mamy teraz taką drugą, tą bardziej szarą. Ciekawe, czy one w ogóle do siebie jakoś pasują. Nie, myślałem, że przez chwilę można jakoś połączyć. Dobra, okej, nieważne. Otwieramy drugą paczuszkę.
I w środku mamy tak kolorowankę. W tej szarej kolorowanka. Mamy taką tekturową paczkę jakby chyba do talii kart, tak? Tutaj na górę zakładane. Prawdopodobnie tu się o tutaj będzie zakładało, tak? W ten sposób za tego Pokebola. Coś takiego. O, z tyłu tak to wygląda. I mamy paczuszkę. A w paczuszce już otwieramy. A co mamy w paczuszce? Zaraz zobaczymy. W paczuszce jest tak. Charmander, Chikorita, Chimchar i Chikorita w wersji holograficznej. Teraz zobaczymy z ciekawości, czy to są te same numery. Bo teoretycznie tu na dole widać, o, nie wiem, czy mi tutaj fokus złapie. Spróbuję tu jakoś ustawić fokus. Nie, nie może złapać. No w każdym bądź razie, no chyba że zbliżenie zrobię, poczekajcie. Pozwólcie, że spróbuję to, o. Cyk. Jest. 2 na 25. I wersja holograficzna również ma 2 na 25, także prawdopodobnie każda z tych kart jest podwójnie. Więc będzie 50, tak, 50 kart, każda w wersji zwykłej i holograficznej. No dobra, tak się różnią. Czyli to byłaby druga paczka. Dosyć ciekawe karty. Potem sobie też posprawdzam, ile to mniej więcej może być warte. To mamy dwie rozpakowane, no i bierzemy się teraz za tą różową. Oczywiście jest paczka w środku, paczka na później. I co mamy w środku w trzeciej paczce? Również labirynt taki do przejścia. Pikachu naklejka. Chikorita naklejka. Cyndaquil naklejka. I Totodile. Dobra, fajnie. I oczywiście tam też Pokebole, nie? Dobra, a co w paczuszce nas czeka? Przesuniemy na koniec. I mamy tak. Tepig.
Totodile, Froakie i Squirtle. O, Squirtle w wersji holo, bardzo fajnie. Bardzo się fajnie mieni. Taka fajna jest przejście przez wodę, jak gdyby. O, dobra. To mamy paczkę trzecią, tą różową. To teraz może tą zieloną. W paczce zielonej mamy kolejny labirynt. Musimy dojść do Charmandera. Taką ciekawą taką ramkę do zdjęć. Tutaj możemy sobie wyłamać tą nóżkę, o, w ten sposób. I tutaj mamy na razie Pikachu, ale możemy sobie włożyć tutaj cokolwiek, bo tu mamy do włożenia miejsce. Czyli możemy włożyć cokolwiek. No i mamy oczywiście paczkę kart. A w paczce kart co my tu mamy? Treecko, Popplio, Scorbunny i Chimchar. Chimchar w wersji holo. Fajnie się mieni. Ok. Czyli też fajna paczuszka. Chyba na razie się żaden nie powtórzył, co? Także super to wygląda. Dobra, i teraz się za niebieską weźmiemy. W niebieskiej mamy kolorowankę, Pikachu oraz dużo Pokeboli. I co my tu jeszcze mamy? Kolejne pudełko na talię kart. W ten sposób wygląda. Ok. No i oczywiście karty. Dobra. I co my tu mamy w tej talii kart? Snivy. Chyba już Snivy był, co? Kurczę. Potem sobie rozłożymy te karty i porównamy. Fennekin, Rowlet i Chimchar w wersji holograficznej. No to niestety mamy powtórkę. No trudno. Dobra. To mamy czwartą talię, znaczy właściwie piątą, przepraszam, piąta paczka. I została nam paczka czarna.
Co my tutaj mamy? Różne wersje Pikachu i jego cienie. Trzeba dopasować po prostu dróżkami, który Pikachu ma który cień. Tak, w ten sposób. No bo tak nieoczywiste, tak to byłoby zbyt oczywiste, bo tak samo wyglądały. Chociaż nie, no ten się zgadza. Dobra, nieważne, to nie dla nas zabawa. Co my tutaj mamy dalej? Mamy taką planszę rozkładaną, o. Taką plażę, a tutaj mamy taką jakby dżunglę. O, nawet fajne tło z tego można zrobić. Dobra, i co tu jeszcze jest? Aha, naklejki. Naklejki, które są zdublowane w sumie, tak jak patrzę. Wszystkie są po dwie. Czyli możemy jedną stronę wykleić naklejkami i drugą. Bardzo fajne. Dobra, to mamy w tej paczce czarnej, jakbyście takiego czegoś szukali. No i mamy talię kart. Dobra. A w talii kart mamy tak. Grookey. O, powtórka. Popplio. Totodile. Oraz Fennekin w wersji holo. Fajnie się mieni. No i dobra. To teraz dajcie mi chwilkę, ja sobie mniej więcej to ułożę. I zaraz zobaczymy, jakie się karty trafiły, czego nam brakuje i tak dalej. Sekundka. Podsumowując to moje dzisiejsze otwieranie, mamy dwie Chikority, Treecko, Turtwiga, dwa Snivy, Rowleta, Grookeya, Charmandera, trzy Chimchary, z czego dwa w wersji holograficznej. Tutaj Chikorita jest też w wersji holograficznej. Tepiga, dwa Fenekidy, z czego jeden holograficzny, Scorbunny'ego, Squirtle w wersji holo, dwa Totodile, Mudkip w wersji holo, Froakie, dwa Popplio i Sobla. To idąc tym tropem, na 25 kart mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17 na 25. Jest to, wydaje mi się, dobry wynik. Prawdopodobnie jeśli jutro się przyjadę do McDonalda, zobaczę, co ciekawego jest. Jeżeli spotkam, no to dokupię. Zobaczę. Zainwestuję w to trochę, zobaczymy, pobawimy się troszkę. Na dzisiaj to tyle. A co z tych dodatków jeszcze może sprawdzimy, co? Czy które były najfajniejsze tak naprawdę? Sekunda. Co do tych dodatków, to tak, talia kart, to znaczy w sumie to pudełko do talii kart, to takie w sumie średnie. Ta ramka bardzo fajna, te naklejki mogą być nawet spoko.
Naklejki startowe, jakby ktoś tam sobie chciał nakleić, też fajna rzecz. Ta talia kart, tak jak mówiłem poprzednio. I naklejki spoko, także w sumie 4 fajne rzeczy na 6. Dobra, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki odcineczek. Trzymajcie się. No i cześć.